Chcesz włączyć widoczność zasięgu ataku swojej postaci, ale nie wiesz, jak to zrobić?
Leave your mind goes along.
W tym filmie Ci w tym pomogę. Cześć! Jestem Ephrio. Tym razem będzie to krótki film, ponieważ temat zasięgu ataku omawiałem już w innym moim poradniku, do którego podaję linka w opisie tego wideo. Nie wspomniałem jednak o kluczowej kwestii, co uświadomiłem sobie dopiero po jednym z komentarzy. Mam pytanie. Ogólnie niektórzy robią tak, że jeszcze pokazuje im się zasięg ataku skilli, ale tylko wtedy, kiedy chcą. Przygotowując film dotyczący zasięgu ataku, nie wspomniałem o tym, jak włączyć jego wizualną reprezentację jako koło. W takim razie doprecyzowując, przechodzę wciskając przycisk Escape do Options, Interface i zaznaczam opcję Show Attack Range. Daj znać w komentarzu, jeżeli pominąłem jeszcze jakieś aspekty w swoich poradnikach, na których Ci zależy. Linki do wszystkich moich poradników z tej serii znajdziesz w opisie tego filmu. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, cześć!